W okresie od siedemnastego do trzydziestego pierwszego lipca na terenie naszej gminy odbywają się konsultacje społeczne, które dotyczą opracowania lokalnego programu rewitalizacji gminy Pruszcz na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rewitalizacja jest szerokim procesem przemian społecznych, przestrzennych i ekonomicznych na obszarze, który znajduje się w stanie kryzysu. Jej celem jest poprawa stanu danej miejscowości tak, aby dobrze się tam przebywało, mieszkało i pracowało. Diagnoza obszaru gminy Pruszcz, która powstała w oparciu o analizę wskaźników, wykazuje, iż najwięcej problemów w sferze społecznej spotykamy w sołectwach Grabówko, Luszkówko, Gołuszyce, Łaszewo, Bagniewko oraz Topolno. Główne problemy społeczne to długotrwałe bezrobocie, duży udział osób korzystających z pomocy społecznej oraz nasilone problemy demograficzne. Przed nami trudne zadanie, ponieważ musimy teraz wyznaczyć cele rozwojowe oraz przedsięwzięcia, które należy podjąć w ramach rewitalizacji, aby osiągnąć zamierzane cele. Diagnozy możecie Państwo znaleźć na naszej stronie internetowej w zakładce Konsultacje. Tam jest również formularz oraz ankieta. Wszelkie uwagi, sugestie, propozycje można składać do trzydziestego pierwszego lipca do Urzędu Gminy Pruszcz. Zapraszamy do szerokich konsultacji.
W imieniu Klubu Honorowych Dawców Krwi w Pruszczu serdecznie Państwa zapraszam na pobór, który odbędzie się w Gminnej Bibliotece Publicznej już w najbliższą niedzielę, dwudziestego trzeciego lipca od godziny ósmej trzydzieści do trzynastej. Krwi brakuje szczególnie teraz, w okresie letnim. I pamiętajmy, że każda jej kropla może uratować komuś życie. Zachęcam i zapraszam.
Witamy na stadionie w Pruszczu, gdzie odbywają się zajęcia w ramach akcji Wakacyjna Akademia Piłkarska Lato z Pychotą. Jest to cykl zajęć piłkarskich organizowanych przez Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji dla najmłodszych piłkarzy naszej gminy i nie tylko. W tym roku akcja odbywa się już po raz trzeci i w zwiększonej formie. To znaczy w poprzednich latach pracowaliśmy tylko z czwórką, piątką trenerów. W tym roku codziennie chłopcy mają zajęcia z innymi trenerami, którzy prezentują inne szkoły piłkarskie, zarówno z regionu, województwa, jak i można powiedzieć z całej Polski. Dlaczego? Otóż w tym roku zajęcia prowadził z nami również trener reprezentacji Polski osób niedosłyszących, trener Maciej Karabasz. W tym roku byli z nami Mariusz Przesmycki w Da Świecie, Marcin Studziński, Football Academy Poland, Piotr Fiutak i Krzysztof Berezowski, Juventus Poland Academy, Damian Ejankowski, Start Pruszcz, Patryk Zarosa, Zawisza Bydgoszcz, Maciej Karabasz, trener reprezentacji Polski osób niedosłyszących. Był z nami również zawodnik ekstraklasowego zespołu Zagłębia Lubin, Karol Maliszewski oraz Damian Stodolny, Akademia Młodych Orłów oraz Grzegorz Fudziński, Wisełka Fordon. Nad organizacją całego turnieju patronat objął Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji, który zajął się, zajął się logistyką, przygotowaniem boisk, obsługą. Także wielkie, wielkie, wielkie podziękowania dla pana Mirosława Kopki oraz dla firmy Pychota, która przyczyniła się do tego, że chłopcy mogli ćwiczyć na nowym sprzęcie, otrzymali nowe piłki, nowe oznaczniki. Sprzęt będzie wykorzystany na przyszłych zajęciach.
Pomysł Akademii to był strzał w dziesiątkę. Tak muszę powiedzieć, że, że dzieci są bardzo, bardzo zainteresowane taką formą, e, taką formą zajęć. Rodzice również przyjeżdżały tutaj, całe rodziny oglądali, oglądali swoich, e, swoich chłopców. My również cieszymy się z tego, że ta Akademia po prostu powstała, że funkcjonuje. To był drugi rok Akademii. Ja myślę, że następne kolejne edycje będą jeszcze liczniejsze i będą się cieszyły równie dużym powodzeniem.
siódmego lipca Stowarzyszenie Wspierania Osób Niepełnosprawnych w Gołuszycach było organizatorem dwóch spotkań autorskich z naszym gościem Bartoszem Reselem. Pierwsze z nich odbyło się w Domu Pomocy Społecznej w Gołuszycach, a drugie w Gminnej Bibliotece w Pruszczu. Nasz gość jest osobą jakby nie, nieprzypadkowo zaproszoną do realizacji kolejnej edycji naszego projektu Działaj Lokalnie. Jest to osoba związana ze światem sztuki, ale też z wykształcenia jest inżynierem ogrodnictwa, interesuje się ziołami i wykorzystywaniem ich na co dzień w życiu, czy też w medycynie.
Stowarzyszenie Wspierania Osób Niepełnosprawnych w Gołuszycach ma zaszczyt dzisiaj gościć Bartosza Resela w ramach realizacji dziesiątej edycji programu Działaj Lokalnie. Jesteśmy przed zegarem słonecznym, który udało nam się zrealizować już w dziewiątej edycji programu Działaj Lokalnie, ale do tej pory nie mieliśmy okazji się nim pochwalić. Wykonała go dla nas pracownia Solarte Zegary Słoneczne. Jest on wykonany i dedykowany dla naszej długości i szerokości geograficznej. Także oprócz aktualnego czasu można również z niego odczytywać codziennie godziny wschodu i zachodu słońca.